Witajcie moi kochani. Dzisiaj chciałem wam parę słów powiedzieć na temat podwójnej manny, która była zsyłana szóstego dnia e, tygodnia, kiedy Izraelici wychodzili z Egiptu. Dlaczego akurat szóstego dnia? Dlaczego podwójna ilość? E, I dlaczego akurat w taki, a nie inny sposób Bóg chciał pokazać Izraelitom, kim jest? Myślę, że należy pamiętać o tym, że Izraelici, będąc ponad czterysta lat w niewoli w Egipcie, mogli zapomnieć już o tym, kim jest Bóg. Mogli już przejąć nawyki tych narodów, które ich otaczały. Mogli też ze względu na ilość pracy, którą musieli wykonywać, jak wiemy pod koniec tego, tej niewoli, mogli już nie pamiętać o takich podstawowych rzeczach. I tak dokładnie dzieje się w naszym życiu. Czasami nadmiar pracy, czasami te, w cudzysłowie, pogańskie narody, które nas otaczają, powodują, że zapominamy o tym, kim jest Bóg, jakie On ma cechy, bo zaczynamy przejmować różne nawyki, różne zasady zachowań z otoczenia, czy też po prostu jesteśmy przez ten system, który panuje na świecie teraz, obecnie, jesteśmy tak zmęczeni, że po prostu nie mamy siły wgłębiać się w różne rzeczy. To jest celowe, to jest diabelskie działanie, które miało miejsce już, już dużo wcześniej. Jest napisane w Słowie Bożym, że to, co było, to znów będzie, nic nowego pod słońcem nie ma, to po prostu przybiera tylko trochę inne kształty. No i oczywiście pamiętamy o tym, że Mojżesz, kiedy um, doświadczył tej rozmowy z Bogiem, zapytał, e, i zresztą słusznie, Boga, jak ma przedstawić go Izraelitom. Jeżeli spytają mnie, jakie jest jego imię, czy jakie są jego cechy. Tutaj moim zdaniem nie chodziło o literalne imię Boga, tylko, bo oczywiście wiemy o tym doskonale, że w starożytności imię oznaczało charakter. Dlatego Bóg zmienia imiona. To dlatego Jakub został nazwany Izraelem chociażby. No więc Mojżesz pyta, jakie jest twoje imię, jakie są twoje cechy. I wtedy Bóg przedstawia się nie jako ja jestem, jak niektórzy twierdzą, że kiedy widzą w Nowym Testamencie, kiedy Jezus mówi ja jestem, to przedstawia się Bożym imieniem. No nie do końca myślę, że to jest Boże imię, bo zapewne wielokrotnie w Nowym Testamencie chociażby apostołowie używali tego sformułowania ja jestem. To ja jestem. Po prostu jeżeli ktoś puka do drzwi i ktoś pyta, kto tam, no to ktoś odpowiada, to ja jestem. No i myślę, że to nie chodzi o to, że to te dwa słowa oznaczają Boże imię.
Bóg przedstawia się jako J H W H, czyli jestem, który jestem, albo jestem przedwieczny, wiekuisty, tak ładnie to tłumaczy na przykład Nowa Biblia Gdańska, ten tetragram. Jako wiekuisty, czyli istniejący od zawsze. I tutaj, jeżeli chodzi o to sformułowanie istniejący od zawsze, już nie każdy może użyć tego imienia, prawda? Jeżeli ktoś, tak nawiązując do poprzedniego przykładu, puka do drzwi, a ktoś pyta, kto tam, no to przecież nikt nie odpowie, jestem istniejący od zawsze. Ale śmiało może powiedzieć, to ja jestem. A to tak na marginesie. Chodziło o to, to wracając do tematu, że Mojżeszowi zależało na tym, żeby przedstawić Boga, jego cechy, kim on jest, jakie on ma cechy, żeby Izraelici, kiedy będąc w tej niewoli, zapomnieli całkowicie o tym, kim jest Bóg, żeby mógł go przypomnieć im. No i oczywiście Bóg, nawiązując do swojej, swojej jednej z cech, że jest przedwieczny, że jest istniejący od zawsze, jakby stara się w umysłach Izraelitów cofnąć ich w czasie, że ja jestem ten, który był od zawsze, czyli ten, który stworzył wszystko, który był przed jeszcze tym wszystkim, co tutaj widzicie, przed wami samymi, przed ziemią, przed niebem, przed, przed tym stworzeniem. I takim właśnie wyjątkowym imieniem Mojżesz przedstawia Boga Izraelitom. Ale to nie wszystko. Później, wyprowadzając ten naród z niewoli, myślę, że nie bez powodu Bóg zsyła mannę w podwójnej porcji szóstego dnia, bo jak wiemy, siódmy dzień jest dniem szabatu. O dniu szabatu chyba mówić nie trzeba. Jest to dzień, który upamiętnia stworzenie, czyli wskazuje również na Boga jako stwórcę, jako tego przedwiecznego. Bo jeżeli ktoś stworzył niebo i ziemię, to znaczy, że był przed tym wszystkim. Musiał istnieć przed stworzeniem, jeżeli był stwórcą. I myślę, że to zesłanie manny szóstego dnia w podwójny sposób było takim namacalnym znakiem tego, że Bóg to jest właśnie wiekuisty, to jest J H W H. Bo mm, gdyby to był inny Bóg, to nie zależałoby mu na tym, czy Izraelici e, siódmego dnia odpoczywają, czy nie odpoczywają, czy oni zbierają tą mannę, czy nie zbierają tej manny. E, każdy dzień jest taki jak, jak pozostałe i niczym się nie wyróżnia. Natomiast tutaj Bóg wyraźnie oddzielił dzień siódmy, pokazując, że w tym siódmym dniu On odpoczął. I tak samo Izraelici mają odpoczywać. Więc myślę, że ta podwójna manna szóstego dnia była Tak jak Mojżesz przedstawił słownie Boga jako wiekuisty, to tutaj była takim namacalnym jakby dowodem tego, że to jest faktycznie Bóg Jahwe, który stworzył niebo i ziemię, stworzył to przez sześć dni, a siódmego odpoczął. Izraelici na pewno o tym wiedzieli, ci, którzy byli w niewoli, ale mogli o tym zapomnieć. Tak jak na początku wspomniałem, kultura, wokół której żyli jakieś pogańskie bóstwa, bo wiemy oczywiście, że chociażby podczas święta Paschy Bóg nie tylko poraził wszystko to, co pierworodne w ziemi egipskiej, ale także poraził te bożyszcza, te bóstwa, te wszystkie bałwany. Czyli wiemy, że tam właśnie kwitło bałwochwalstwo. I ta kultura na pewno miała jakiś wpływ na Izraelitów, dlatego Bóg w namacalny sposób chce pokazać Izraelitom, że On jest tym, który stworzył niebo i ziemię, czyli wiekuistym. Dlaczego o tym mówię? Wszyscy znamy tą historię, prawda? Wyjścia Izraelitów z Egiptu. Mówię o tym dlatego, że w dzisiejszych czasach praktycznie to samo dzieje się wokół nas. Żyjemy w kulturze, która zapomniała o tym, kim ta, tak naprawdę jest Bóg. To znaczy, może nie zupełnie. Pamiętamy o tym, czyli tak jakby Mojżesz przedstawia nam, oczywiście w cudzysłowiu, Mojżesz e, przedstawia się nam Boga jako wiekuistego, jako istniejącego od zawsze, ale e, znamy to tylko tak jakby z teorii, ze słów, e, z mowy, prawda? Tak jak Mojżesz przedstawił Izraelitom to, że Bóg jest wiekuistym, tym istniejącym od zawsze. Natomiast namacalnie nie chcemy doświadczyć i często nie doświadczamy tego, że właśnie to jest ten Bóg. Dlatego, że siódmego dnia tygodnia zbieramy mannę. A powinniśmy zaprzestać zbierania manny siódmego dnia tygodnia, dlatego że Bóg chce nam dać tą przysłowiową mannę szóstego dnia w podwójnie. I przez to tylko w teorii wiemy, że Bóg jest Stwórcą. Gdybyśmy chcieli doświadczyć tego, odpoczywając siódmego dnia tygodnia, tak jak Izraelici właśnie odpoczywali siódmego dnia tygodnia, i zauważmy, że Izraelici na początku, pierwsze dni, kiedy oni dostali mannę, tą podwójną mannę szóstego dnia, to oni z nawyku, prawda, bo oni byli niewolnikami w ziemi egipskiej, więc zapewne siódmego dnia tam ciężko pracowali. Więc oni z automatu jakby siódmego dnia wychodzą i zbierają tą mannę i Bóg pyta się, jak długo jeszcze nie będziecie słuchać moich ustaw? Jak długo będziecie mi się sprzeniewierzać? Siódmego dnia macie odpoczywać. I później oni dopiero faktycznie widzą, że tam nic nie ma, że i tak nie ma czego zbierać tego siódmego dnia i oni po prostu dopiero powoli, powoli wychodzą z tych błędnych nawyków pracy siódmego dnia tygodnia i odpoczywają faktycznie od pracy. I dokładnie tak samo dzieje się z ludźmi. Ja pamiętam, kiedy Będąc katolikiem, no to wtedy wiadomo, jest tak, że każdy dzień praktycznie jest, jest podobny. Równie dobrze można w niedzielę sobie pracować, prawda? Przychodzi się z kościoła, ludzie tam mają coś do zrobienia, to sobie robią. Nie ma takiego jakby wyróżnienia, nawet niedzieli, pod, pod względem pracy oczywiście, no bo wiadomo, że w niedzielę ludzie chodzą do kościoła i tak dalej, i tak dalej. Jednak sobota jest takim dniem, kiedy się dużo pracuje. No bo wtedy kończymy taki klasyczny tydzień pracy, no i to jest pierwszy taki dzień takiego wolnego po tej naszej pracy zawodowej. No i oczywiście wtedy można nadrabiać, dużo, dużo spraw jest do nadrobienia, no i jest najwięcej pracy. I te nawyki zostają. Ja pamiętam, kiedy mm, zacząłem na początku przestrzegać szabatu, no to jeszcze miałem te egipskie, prawda, w cudzysłowie, nawyki, które pozostały mi po tej niewoli egipskiej, babilońskiej. I, i też jakoś tą sobotę tak dziwnie się czułem, bo, bo byłem przyzwyczajony do tego, że ja w sobotę zawsze coś robię. I trochę czasu musiało upłynąć, zanim Bóg jakby oczyścił te bukłaki mojego umysłu tak w pełni i teraz sobota jest dla mnie zupełnie, całkowicie inaczej postrzegam niż na początku mojego nawrócenia, kiedy zacząłem przestrzegać dnia szabatu. I tak samo właśnie działo się z Izraelitami. Oni też na początku mieli jeszcze właśnie te, te złe nawyki. No i właśnie podsumowując, myślę, że podwójna manna szóstego dnia tygodnia jest wyraźnym znakiem od Boga Stwórcy dla Izraelitów, ale również i dla nas, że to jest ten konkretny Bóg wiekuisty, nie inny. Bo tylko jeden Bóg, zauważcie, jeden Bóg tworzył świat w sześć dni i siódmego odpoczął. Jeżeli nawet ktoś wierzy w innego Boga, w jakiegoś Boga, nazwijmy go Boga, Bogiem, nie wiem, X. Ten Bóg X może też rościć sobie jakby autorytet jako stwórca, że to on stworzył wszystko. Jest takich bogów na pewno wielu, którzy, z małej litery B oczywiście, którzy twierdzą, że stworzyli świat, ale oni mogli stworzyć ten świat w różny sposób, nie wiem, jakimś tam pstryknięciem, jakimiś tam czarami, czymkolwiek. Natomiast nasz Bóg, Bóg Jahwe, wiekuisty, tworzył świat w konkretny sposób, w konkretnym schemacie, w, w konkretnej takiej jakby matrycy. I tą matrycą jest sześć dni stworzenia i siódmy dzień odpoczynku. Cykl sześć plus jeden. To dotyczy naszego Boga. To jest taki, um, taki hologram, który, dzięki któremu możemy rozpoznać oryginalność, że to jest konkretnie Bóg wiekuisty, który istniał przed tym wszystkim, co widzimy tutaj. On jest przedwieczny, nie ma początku, nie ma końca. To go charakteryzuje. I właśnie to, że Bóg zsyłał mannę szóstego dnia tygodnia w podwójny sposób i nakazał Izraelitom odpoczynek dnia siódmego, było dla nich i powinno być również dla nas taką Takim papierkiem lakmusowym, żeby sprawdzić, czy jesteśmy na pewno prowadzeni przez naszego Boga. Ale również jest to, czy też może być to, znakiem dla innych, którzy będą nas obserwować, którzy będą się zastanawiać, co my robimy, dlaczego my w sobotę nie pracujemy, dlaczego jesteśmy tacy inni niż pozostali. Właśnie takim papierkiem lakmusowym, takim hologramem sprawdzającym oryginalność tego, że nas prowadzi Wszechmogący Bóg, wskazującym na cechy naszego Boga, który jako jedyny wyróżnia się tym, że stworzył, tworzył świat w sześć dni i siódmego dnia odpoczął. Może być wielu bogów, mogą być bogowie, którzy, którzy też z pozoru są dobrzy, którzy, którzy zakazują zabójstwa, którzy zakazują kradzieży, no tacy, wiecie, no po prostu bardzo dobrzy bogowie. I też mogą być wyznawcy jakichś innych bogów, tego właśnie przysłowiowego Boga X, który też zakazuje zabijania, zakazuje czynienia zła, no po prostu bardzo dobry Bóg. I ktoś powie, no co to za różnica, no ja też wierzę w takiego Boga, który, który też no, tych wszystkich takich prawideł moralnych przestrzega i chce, żebyśmy my przestrzegali. I jeżeli dwóch wyznawców tego typu właśnie religii i wyznawców Boga Biblii się spotka, no to powiedzą sobie, słuchajcie, no przecież my wierzymy praktycznie w tego samego Boga. To jest ten sam Bóg. Bo nasz Bóg też nie chce, żebyśmy zabijali, nie chce, żebyśmy kradli i cudzołożyli i tak dalej, i tak dalej. Więc no wchodźmy w ekumenię, to jest ten sam Bóg. No nie. My mamy Boga, który tworzył świat w sześć dni, siódmego dnia odpoczął. To jest cecha charakterystyczna Boga. I właśnie powtórzę to raz jeszcze na koniec. Mojżesz powiedział ludziom, e, Izraelitom, to, że Bóg ma imię, że ma cechę, a cechą tego Boga, jego imieniem, nie tyle jest ten tetragram, na którym niektórzy się koncentrują i starają się zrozumieć, jakie tam były samogłoski, jak go wymawiać. To też to nie jest nic złego, że my to badamy. Ale myślę, że najważniejszą rzeczą w tym imieniu jest ta cecha, że Bóg jest przedwieczny, nie ma początku, nie ma końca. On jest tym, który istniał przed tym wszystkim fizycznym, co my teraz, coraz, co, co my teraz widzimy, co my obserwujemy. I coraz bardziej odrzucamy to, że Bóg to stworzył, ponieważ no, ta teoria ewolucji stała się taką jakby takim tak wisienką na torcie wszystkich naukowców, którzy jeżeli już coś jest naukowego, no to musi opierać się o teorię ewolucji, która tak naprawdę paradoksalnie im bardziej badamy ten świat, jak on tak naprawdę wygląda pod mikroskopami elektronowymi, tym Mniej prawdopodobne jest to, że to wszystko powstało w przypadku połączenia się atomów jakichś tam przypadkowych. To jest jedno właśnie. Dostajemy tą informację jakby słownie, ale też mamy to tego doświadczać. Mamy o tym świadczyć, że Bóg jest tym wiekuistym, który stworzył świat w sześć dni. Dlatego Bóg chętnie da nam podwójną mannę szóstego dnia, żebyśmy nie musieli siódmego dnia pracować. Ja nie wiem jak wy, jeżeli przestrzegacie dnia szabatu i nie pracujecie dnia siódmego, bo tak jeszcze na marginesie powiem, że szabat dotyczy pracy, fizycznej pracy. Niektórzy mówią, ja mam szabat każdego dnia. Bo dlaczego? Dlatego, że jest takie trochę pomieszanie pojęć. Bóg nie mówi, że siódmego dnia masz mi cześć oddawać. Bóg nie mówi, że siódmego dnia masz mnie wielbić, bo wielbić i oddawać cześć mamy Bogu codziennie. To już jest zasada Starego Testamentu, moi drodzy. To nie jest coś nowego w Nowym Testamencie, że Jezus teraz od teraz, jeżeli jesteśmy w Nowym Przymierzu, no to teraz mamy szabat każdego dnia. Szabat, taki duchowy, wiecie, szabat, takie oddawanie czci Bogu. To nie jest szabat, bo szabat to jest odpoczynek, więc to oddawanie czci nie jest odpoczynkiem. No to w ogóle paradoks, ale już pomijając. Taki, takie oddawanie czci Bogu, taka cześć należna Bogu każdego dnia, to miało miejsce już w Starym Testamencie, bo ja nie wyobrażam sobie, że Mojżesz, że Daniel, wszyscy Boży mężowie, Izajasz, że oni oddawali cześć Bogu tylko siódmego dnia tygodnia, a w pozostałe dni to po prostu tam sobie robili swoje rzeczy. Absolutnie nie. No, oni mieli taki um, kontakt, żywy kontakt z Bogiem, że to każda sekunda ich życia na pewno była przepełniona Bożą obecnością. Więc tu nie o to chodzi. Szabat to jest odpoczynek od pracy fizycznej, dlatego że jest on związany ściśle z dziełem stwórczym. A stworzenie jest pracą, więc stwarzając Bóg, Bóg stwarzając, pracował. Dlatego my, przestrzegając szabatu, mamy się powstrzymywać od pracy. No i dlaczego ta podwójna manna? Dlatego, że nie wiem jak wy, ale ja odpoczywając, zupełnie odpoczywając od pracy szóstego, siódmego dnia tygodnia, szóstego dnia tygodnia, jestem przekonany, że Bóg daje mi podwójną mannę i naprawdę niczego mi nie brakuje. Nie odczuwam jakichś braków ze względu na to, że zacząłem czcić dzień szabatu, tak jak jest to napisane w czwartym przykazaniu dekalogu. Absolutnie nie. Wręcz przeciwnie. Myślę, że Bóg bardziej mi błogosławi. Nawet pod względem materialnym, kiedy przestrzegam tego odpoczynku od pracy.
Mówi się często, że dla Boga sześć to więcej niż siedem, dlatego że sześć dni pracując On da, da nam więcej, jest w stanie dać nam więcej niż wtedy, kiedy pracujemy siódmego dnia również, w ogóle przez siedem dni. Spróbujcie. Jeżeli Bóg Izraelitom dawał podwójną mannę szóstego dnia i niczego im nie brakowało, tyle, ile potrzebowali tej manny do jedzenia, co też jest dla nas takim, prawda, symbolem z takich rzeczy, które są nam niezbędne do życia. I Bóg jest w stanie dać nam te rzeczy niezbędne do życia w takiej samej mierze, a nawet więcej, wtedy, kiedy paradoksalnie jeden dzień odpoczniemy od pracy. Wtedy będziemy bardziej wydajni w ciągu tych sześciu dni, będziemy bardziej stabilni duchowo, umysłowo, będziemy mieli taki reset, taki naprawdę odpoczynek i duchowy, i fizyczny. Bóg doskonale wie, że jest nam to potrzebne. On nas stworzył po to, żebyśmy przestrzegali Jego zasad. On jest naszym konstruktorem, On zna zasady naszego działania. Także moi drodzy, pamiętajmy o tym, że Bóg jest wiekuistym, że On istniał przed tym wszystkim, co widzimy, i powinniśmy wyrażać to, jakby pokazując tą matrycę, którą On wykorzystał do stworzenia e, ziemi, wszystkiego, co na niej, nieba i wszystkiego, co w nim jest. E, A więc to tyle. Myślę, że ta podwójna manna nie tylko będzie moim, ale też i waszym udziałem w momencie, kiedy zaczniecie przestrzegać dnia szabatu, że Bóg będzie wam błogosławił. Oby tak się stało. Niech Duch Święty, niech Duch Jezusa Chrystusa, Pana Szabatu zresztą, nas prowadzi, niech nas wzmacnia, niech Bóg błogosławi tym, którzy przestrzegają tej matrycy i pokazują tą matrycę innym. Niech ta matryca będzie znakiem. Nie tylko między nami a Bogiem, ale też znakiem dla tych, którzy z jakichś powodów, prawdopodobnie dlatego, że żyją jeszcze w Egipcie, w tej kulturze egipskiej, nie przestrzegają tego dnia i tej matrycy nie powielają. Niech tak się stanie dla chwały Bożego imienia przez naszego Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Amen. Pozdrawiam Was, kochani, i do usłyszenia.